Dziś nagram filmik, co się znajduje w kartonach z Niemiec. Przywiozłem sporo tych kartonów i spróbuję trochę odsortować to, bo dużo ludzi chcą zdjęć i chcą sortowanego towaru. Przykładowo takie coś już jest. Trochę porcelany. Tu mamy różne dekoracje. Tu płyty. Gry planszowe. No będziemy sortować i tak na bieżąco pokażę, co tu jest. Teraz kolejny karton taki. Dużo drobiazgu. W sumie takie coś to w każdym kartonie się znajduje. Kolejny kartonik wygląda tak. Sporo drobiazgu. Oglądamy. Kolejny kartonik. Sporo ciekawostek. Oglądamy. Dostałem kolejny karton. Zaś sporo drobiazgu. To chcę pokazać, co już powybierałem. Trochę porcelany. Tu takie coś. Dużo kuchennego. I tu mamy trochę jeszcze elektroniki. Tu są dekoracje. I płyty. Kolejny kartonik. Sporo starych książek niemieckich. Jakieś gry. Takie coś już widziałem gdzieś. Chyba tutaj. Rozbieramy. Dostałem kolejny kartonik. Wygląda tak. To jest taka podstawka pod choinkę. Starą klawiaturę. To podobnie, że to zegar. No jest trochę. Taki kartonik. No, ciekawe, ciekawe. Już nazbierałem kartonik takich kubków. I na bieżąco gość przyjechał. Zabrał mi cztery walizki. A my oglądamy następny kartonik. Koszulkę, dekoracje. Już nazbierałem to. I kolejny karton.
Takie coś piękne, metalowe. I kolejny kartonik. Tu nazbierałem trochę biżuterki, długopisy, takie coś drobnego, aby pokazać. O, takie coś. A to kolejny kartonik rozbieramy. Mamy tutaj taki, kurde, o, taką metalową paterę. Super. Wybrałem już trochę dekoracji. Tu mam kolejny kartonik. Puzzle, grę, zabawki, płyty. Wasz kartonik może wyglądać tak. Sporo drobiazgu. Jakiś stary. Co to jest? O, płyty, winyle. Tak wygląda kolejny kartonik. Z ciekawego mamy taką dekorację. Tam żaróweczki, wszystko się świeci. Cicho! Kolejny kartonik. Takie nie wolno pokazywać. Cicho. No dobrze, patrzymy, co to jest. Dekoracje powiększyły się. Takie coś z drewna. E, takie coś miałem tutaj, no. Tutaj w porcelanie. No właśnie. Tu już masz, masz trzeciego. Takie dekoracje. Płyt już poszedł drugi kartonik. I rozbieramy kolejny obrazek. No, coś jest ciekawe. Zostało mi jeszcze trzy kartony. I kolejny kartonik. Wygląda tak. No tu mamy takie artykuły. Player. E, tego pistola tu masz ten.
No.
Piękne dekoracje. No, ostatni karton. Tak to wygląda. Sporo płyt. Tu mamy różne drobiazgi. Dekoracje. Sztućce, nóżki, płyty. Tu sporo metalowych piękności. Ramki na zdjęcia. Też sporo tego jest. Takie coś kuchenne. Elektronika. Zegar. Takie fokusy, fokusy. Ciocho. Oryginalne. Jeżeli na stolarnię odetnie mi paluchy, to będę miał zapasowe.